Tam są koledzy na górze, którzy pomogą.
Akurat ja sobie tak wyobrażałem schron, bo trochę widziałem tego typu rzeczy.
Proszę poczekać, dobrze, bo już tam ta grupa wyszła. Zapraszamy Państwa do podpisania karty pobytu. Raz, że jest to pamiątka po wizycie w schronie, w dawnym schronie przeciwlotniczym. Dwa, że no właśnie, już wtedy Pani mówi o pieczątce i pewnie tak będzie, ale niezależnie od tego to zawsze jakaś może zakładka do książki, a może jakieś inne, może jakaś pamiątka. Zapraszam Państwa tutaj do siebie, do tablic. Jesteśmy w budynku Regionalnej Dyrekcji Lasów Państwowych w Białymstoku. To był od początku budynek przeznaczony na urzędy leśne. Oczywiście teraz to się nazywa Regionalna Dyrekcja Lasów w Białymstoku. Wcześniej miały to różne nazwy, teoretycznie nie ma to znaczenia. Zawsze projektowany był od początku, działka wykupiona w latach 50. na potrzeby lasu, Skarbu Państwa, Lasów Państwowych. Wybudowany budynek był budowany przez 3 lata. Na tych zdjęciach, o których za chwilę Państwu wytłumaczę, na czym to polegało. 3 lata był budowany, w 56 roku został oddany do użytku i został, no, po prostu zaczęli tutaj leśnicy pracować. Ja jeszcze może tak troszeczkę historycznie powiem, bo być może Państwo z historii wiecie, że przed wojną Dyrekcja Lasów była w Białowieży, ale siłą rzeczy to było naturalne, bo po prostu granica wtedy nie była tak jak dzisiaj, tuż za Białowieżą albo w ogóle w Białowieży, tylko była znacznie dalej, kilkaset kilometrów w głąb obecnej Republiki Białorusi, a wtedy to w dalszym ciągu była Polska. Natomiast po II wojnie światowej, kiedy granica została przesunięta na zachód, no to siłą rzeczy to już nie mogła być Białowieża, bo była tuż przy granicy, wybrano Białystok. I w Białymstoku ten budynek w latach 50. stanął. Zresztą, jeśli to kogoś interesuje, to najpierw budynek był przy ulicy Sienkiewicza, potem wcześniej gdzieś tam na Dojlidach, leśnicy się borykali. W ogóle warto powiedzieć, że dyrekcja została tu w Białymstoku utworzona w 1944 roku, w 2024 roku obchodzimy 80-lecie. Zacznę od tych dwóch tablic. Tablice są jakby przygotowane przez Muzeum Wojska, udostępnione nam, ale proszę zwrócić uwagę na te zdjęcia. Na tych zdjęciach pokazane są po pierwsze elementy schronu, na tych zdjęciach są pokazane elementy schronu i być może niektórzy z Państwa dostrzegli pomiędzy budynkami taki właśnie grzybek. Jest to wyjście z tego wyłazu ewakuacyjnego. Być może się domyślaliście, że to są właśnie wyjścia z wyłazów ewakuacyjnych prowadzących do schronów podziemnych, prawdopodobnie w tym mieszkalnym budynku, ale A my jesteśmy dzisiaj w budynku urzędowym i to nie tylko były wyłazy, a to prawdopodobnie mogły być schrony, szczeliny przeciwlotnicze, tak to się nazywało, a my będziemy w schronie. Schron został zaprojektowany pod budynkiem Urzędu Leśnego. I to rzeczywiście był w tamtych latach, w latach 50. typowy, ewidentny schron. Ja być może nie mam takiej wiedzy historycznej, jestem leśnikiem z wykształcenia, ale no, na tej podstawie, jak się przygotowywaliśmy do oprowadzania Państwa, to no, jakąś wiedzę posiadłem. Krótko mówiąc, po pierwsze, na tym zdjęciu jest pokazany zarys tego schronu. Schron jest umieszczony w piwnicy. Wzdłuż osi budynku przebiega, tu w tym miejscu przebiega piwnica. Schron jest, my jesteśmy centralnie w tej części budynku. Schron jest o w tej części. O tutaj jest ten schron. Więc wszyscy pracownicy, urzędnicy, którzy w momencie ogłoszenia ataku lotniczego powinni się tam udać i po prostu się schronić. Zasada tego schronu była taka, że musiał wytrzymać uderzenie bomby lotniczej, ówczesnej bomby lotniczej, konwencjonalnej bomby lotniczej, pewnie tam o tych różnych parametrach, których ja teraz nie znam. Gdzieś w tych dokumentach jest napisane, że do 10 kg ta bomba, która uderzyłyby w ten budynek i pewnie by go spowodowały jego zniszczenie, no, zawalenie ścian, stropów, to pracownicy, którzy przebywali w tym schronie, powinny te zawalone ściany, uderzenie bomby, zasypane korytarze, przestrzenie powinni wytrzymać. I jeśli była możliwość wyjścia z tego schronu po tym ataku lotniczym, to albo przedostawali się piwnicą z powrotem, albo korzystali z tego wyłazu ewakuacyjnego. Jeszcze proszę zwrócić uwagę, ja nie dokończyłem tych zdjęć, urządzenie filtrowentylacyjne, filtrujące, które nadal jest w tym schronie, które Państwo zobaczycie. Niestety nie ma tego zbiornika na wodę, ale są takie drzwi szczelne, no bo być może z różnych powodów ten zbiornik został gdzieś zdemontowany. Tak jak wspomniałem wcześniej, i pomieszczenia, i piwnice były remontowane, odświeżane, malowane. Nie ma już tego dawnego charakteru, ale jednak schron w dalszym ciągu istnieje. Wracam do tego zdjęcia. To jest schron, jeśli już nawet patrząc z daleka, nie wchodząc w te parametry techniczne, które są na tym drugim rysunku pokazane, chociażby grubości średnicy drutów w tym murze żelbetowym, to widać już po samym rysunku, że to są grube, masywne konstrukcje, takie, które no, zdaniem projektanta by przeciwstawiły się albo uderzeniu bomby, albo gruzowi, który by się na ten schron w piwnicy po prostu no gruz, który by tam, no nie wiem, leżał, zaczął spadać, krótko mówiąc. Tak budowano budynek, to jest akurat etap budowy piwnicy na wysokości, na poziomie gruntu, to jest, budują piwnicę. Tak już jest pewnie lata 54, może 5, jak już budynek istnieje. Podobne, może i wcześniejsze zdjęcie pochodu pierwszomajowego w tamtych czasach, już istniejący budynek przy ulicy Lipowej. Szczerze mówiąc, brakuje mi tutaj jakiegoś właśnie, co mi tam Waldek podpowiada. A więc, proszę.
Będzie za chwilę nalot.
Miejmy nadzieję, że takich dźwięków przed nami.
Tak mogłoby wyglądać. Tak mogłoby wyglądać i miejmy nadzieję, że w obecnej sytuacji geopolitycznej tak nie będzie. Zapraszam do schronu, ale zanim przejdziemy do schronu, to jeszcze
Halo, Jarku, do Ciebie mam.
przed nami jest punkt kontrolny. Staraliśmy się tak to... Tak, jesteśmy gotowi. Tak, już możemy wchodzić. Dziękuję bardzo. Jesteśmy gotowi do wejścia do schronu. Zanim to zrobimy, to zapraszam do kolegi dyżurnego.
Poproszę kartę wstępu do podstemplowania.
Proszę kartę wstępu do podstemplowania.
Podstemplowanej karty wstępu nie wpuszczamy i nie wypuszczamy ze schronu. Także polecam mieć podstemplowaną.
Także proszę
A do tego dajemy oczywiście pamiątkowy magnesik.
stempelek jest. Jeśli ktoś się nie zdecyduje na wyjście wyłazem, to wraca tędy. A jeśli się ktoś zdecyduje, no to po prostu się zdecyduje. Tam na górze nad wyłazem są koledzy, którzy Państwu pomogą wyjść z tej drabiny. Tam jest drabina. Proszę Państwa, weszliśmy chyba wszyscy do piwnicy. Jesteśmy przed schronem. Nie ma znaczenia, czy Państwo się orientujecie, że staliście przed chwilą na górze, na stropie, a piwnica jest w ciągu w osi budynku. Przed nami jest schron. Po tamtej stronie jest podobna przestrzeń jak tutaj przed nami. To jest właśnie przedsionek. <clears throat> Tak to się nazywa w nomenklaturze militarnej, czy też schronowej, wojskowej. To jest przedsionek ograniczony dwoma szczelnymi drzwiami. To są te dwa szczelne drzwi. Tutaj no oczywiście tych uszczelek, które nie przepuszczały do wnętrza pyłu, być może gazu, nie wiadomo jaka to była bomba, ale na pewno pyłu, kurzu z tych zawalonych ścian, zniszczonych ścian, żeby nie przedostawały się tam do wnętrza, do schronu i nie nazwijmy to, nie raziły tam chroniących się ludzi. To właśnie były te szczelne drzwi, uszczelki, które oczywiście z wizjerem, żeby można było sprawdzić, co jest za tymi drzwiami w przypadku zniszczenia tego budynku, czy można się tędy przedostać, jaka jest sytuacja za tymi drzwiami, więc takie elementy były tutaj umieszczone, taki wizjer. Zapraszam do środka. To jest właśnie przedsionek. Nawet jeśli wszyscy Państwo tutaj nie wejdziecie, to pewnie przechodząc przez niego się zorientujecie. Już tutaj widać grubość ścian, już tutaj widać grubość ścian schronu. Ściany żelbetowe ze specjalnymi nawet nie tylko tam był jeden rozmiar średnicy tego prętu, pewnie żeliwnego czy stalowego. Tam było kilka średnic prętów po to, żeby wzmocnić samą konstrukcję. I teraz jeszcze zwracam uwagę, ten przedsionek zamyka się z dwóch stron. To znaczy, że w środku, w tym pomieszczeniu Zgromadzone, skomasowane jest powietrze. Jak sami Państwo wiecie, powietrze jest doskonałym izolatorem, więc ten pył, kurz nie powinien przedostać się i przez te szczelne drzwi, i przez te powietrze, które tutaj było, uszczelnione tymi dwoma drzwiami, przedostać się do wnętrza, do schronu. Zapraszam do schronu. Na tych drzwiach jeszcze można dostrzec tą uszczelkę. Jak ktoś tutaj dotknie, to zobaczy, że to jest, no, mam nadzieję, że oryginalna uszczelka. Drzwi są oryginalne, a przed nami już są pomieszczenia techniczne. W schronie tym mogło przebywać do 70 osób. W każdym z trzech pomieszczeń, bo tutaj są trzy pomieszczenia do przebywania ludności, mogło zgromadzić się i przebywać około 15, maksymalnie 20 osób. Pani akurat weszła do pomieszczenia technicznego filtrującego powietrze. Jeśli ktoś z panów chciałby sprawdzić, nie jest to tak łatwo zrobić. To jest urządzenie mechaniczne, mimo że tam jest jakiś silniczek, to ręcznie trzeba było przepychać powietrze tymi rurami. Nad państwem są rury połączone z tymi filtrami w tym pomieszczeniu. I osoba, która tam pracowała, ja zaraz tam podejdę i Państwu pokażę, na czym to polegało. Tam jest tabliczka znamionowa, można przeczytać, że to było w 57 roku wyprodukowane. Ktoś, kto była wtedy i tylko wyłącznie, gdy była taka potrzeba, czyli osoby, które bywały w tych trzech dalszych pomieszczeniach, stwierdziły, że się duszą, że nie mogą oddychać. No tak wyobraźmy sobie, jak to mogło być. Zróbcie coś z tym powietrzem i tak dalej, i tak dalej. Ktoś szedł tutaj i kręcił, i kręcił tą korbą, żeby przefiltrować. Ojej. Może pan spróbować, jak pan chce. Lekkie to nie jest, ale tak już trochę rozkręcił, jest lżej.
Już pan rozkręcił.
Powietrze było zasysane z zewnątrz, filtrowane. Tutaj czuć powietrze, prawda? Więc urządzenie prawdopodobnie jest sprawne. Filtry, które były w tych pojemnikach, przepuszczały powietrze i powietrze teoretycznie czyste wychodziło do pomieszczeń, w których byli zgromadzeni ludzie. Tu z prawej strony są sanitariaty, ale to są sanitariaty takie, bym powiedział, no po prostu sanitariaty. Były tutaj dwie ubikacje, umywalka i to wszystko. Zwróćcie uwagę na grzejniki. Schrony były ogrzewane, miały kanalizację, bo jesteśmy w sanitariacie. Była doprowadzona linia telefoniczna, były ogrzewane, kanalizacja, linia telefoniczna. No, w jakiś sposób można było się z tego schronu połączyć. A teraz przejdziemy do dwóch, pokażę Państwu dwa ostatnie pomieszczenia. Tam pewnie, nie wiem, czy jeszcze jest grupa. Tak, jeszcze jest grupa, to troszeczkę trzeba będzie poczekać. To są trzy pomieszczenia, w których przebywali ludzie. Jedno, do którego na koniec Państwo wejdziecie, a drugie, proszę jeszcze na razie nie wchodzić, to są dwa pomieszczenia, tamte drzwi i te drzwi.
To są dwa pomieszczenia podobne do tego. One nie mają wyjścia, wyłazu ewakuacyjnego, który jest w tym pomieszczeniu. Tak jak wspomniałem, i schron, i budynek był remontowany, odświeżany, malowany. No nie ma już, no chociażby te drzwi, ja jeszcze jak tutaj zacząłem pracę, to pamiętam, że były zupełnie inne drzwi. No teraz to są już niestety wyremontowane. Jak sami Państwo widzicie, w tej chwili jest tutaj magazyn map, różnych dokumentów. Możecie Państwo tam wejść, bo widzę, że w tamtym miejscu jest, jeszcze musimy trochę poczekać. Możecie Państwo tu wejść. To są oryginalne drewniane drzwi łączące te dwa pomieszczenia i w jednym, i w drugim pomieszczeniu przebywało 15 osób. W każdym z takich pomieszczeń były ustawione ławy, no nie ławy, ale nie krzesła, tylko ławy. Być może były też tutaj łóżka, 3 czy 4. Tak gdzieś w tych opracowaniach czytałem. Prawdopodobnie to były konstrukcje takie no, piętrowych łóżek. To raz. Ławy stabilne, przymocowane po to, żeby nie reagowały na skutek różnych wstrząsów i też bombardowania, krótko mówiąc. Już widzę, że tam Państwo opuścili tamto pomieszczenie. Nie jest takie same jak te, bo różni się chociażby tym wyłazem, ale i w tym pomieszczeniu, i w tym pomieszczeniu, i w tamtym pomieszczeniu, a wszystko wewnątrz schronu ograniczonym dwoma przedsionkami szczelnymi ze śluzami, przebywali w czasie zagrożenia ludzie. Zachęcam tam, zapraszam do przejścia na drugą stronę korytarza. Jak będziecie Państwo przechodzili przez korytarz, z lewej strony jest ta druga zewnętrzna, druga śluza, drugi przedsionek, który blokował dostęp do schronu.
A to normalna piwnica już, tak?
A tam normalna piwnica. Podobnie i tam, w tamtą stronę też była normalna piwnica. Jesteśmy w pomieszczeniu, trzecim pomieszczeniu, w którym, no tak jak wspomniałem, około kilkunastu, 20 osób mogło przebywać. W tym pomieszczeniu kilka zdań na temat i schronów samych, i w ogóle zabezpieczeń lotniczych powie nam pan pracujący w Muzeum Wojska Polskiego. Jeszcze raz powtórzę, tutaj też widzicie, pomieszczenie było ogrzewane, być może o tym mówiłem albo nie, były narzędzia, każdy schron był wyposażony w narzędzia, chociażby takie jak szpadel albo kilofy, które służyły temu, żeby po prostu wydostać się z tego zawalonego budynku. Jeśli nie można było przy pomocy tych narzędzi i pracowników tutaj zgromadzonych wydostać się, no to korzystano z takiego wyłazu ewakuacyjnego, o którym za chwilę.
Witam Was bardzo serdecznie. Nazywam się Robert Kozłowski, jestem pracownikiem Muzeum Wojska w Białymstoku i chciałbym Państwu opowiedzieć w kilku zdaniach o historii koncepcji budowy schronów w Polsce, w tym naszym mieście Białymstoku. Pierwsze próby podejmowane przez Przez władze polskie dotyczące budowy schronów i adaptacji piwnic do ochrony ludności cywilnej przed nalotami bombowymi nastąpił w okresie dwudziestolecia międzywojennego, lecz kampania wrześniowa pokazała, że i wysoka śmiertelność wśród ludności cywilnej w ramach tych nalotów pokazał, jak Polska była w tym kontekście przygotowana. No, była bardzo słabo przygotowana, w wielkim skrócie. Po zakończeniu II wojny światowej narastała niechęć między krajami NATO a Układu Warszawskiego, nazywane zimną wojną. I lata 50. i 60. to był największy przyrost budownictwa schronowego tak naprawdę w Polsce, jak i w samym Białymstoku. W którymś dzielono miasta na trzy sektory, które w zależności od tego, jaką częstotliwością miały być przeprowadzane na te miasta naloty. I same schrony miały też trzy stopnie grubości ścian, grubości stropu. W zależności ile miały wytrzymywać, ten strop prawdopodobnie był w stanie wytrzymać trafienie 10-tonowej bomby. To wszystko trwało do lat 60., przełom lat 60., 70., gdzie stwierdzono, że powoli zaczniemy wycofywać się, coraz mniej pieniędzy przeznaczać na nowe budownictwo schronów, rewitalizację dotychczasowych, no i na wyposażenie tych schronów. Decydujące tak naprawdę to było zakończenie zimnej wojny, początek lat 90., gdzie totalnie zaniechano próby budownictwa schronów, bo tak naprawdę uważano, że już tak naprawdę nie ma tego ryzyka, tak, wybuchu nowej wojny. I kilka danych. W 1990 roku, na stan na ten rok, w Polsce znajdowało się około 18 tysięcy schronów, z czego w samym województwie podlaskim 260, z czego 95% tak naprawdę tych schronów z województwa podlaskiego znajdowało się w Białymstoku oraz w miejscowościach położonych do 20 km od Białegostoku. Swoją drogą w Suwałkach jest jeden schron. Jeden.
Łącznie ile osób mogło się schować w tym schronie?
Z całej tej historii około 4% ludności Polski. To w zależności to szło procent do góry, do dołu tak naprawdę. Wiecie Państwo, jak teraz wygląda sytuacja na wschodzie. Jest jakieś tam ryzyko jednak, że może to dotrzeć do Polski, oczywiście, żeby tak nie było. Ale chciałbym Wam w dwóch przykładach pokazać, jak u nas to wygląda w kontekście schronów, rewitalizacji schronów, które zniszczeją, które często od lat 50. nie są w ogóle remontowane i tykane. Województwo lubuskie nie posiada ani jednego schronu, żeby mogli ludzie się w tym momencie schować tam. A budżet miasta Krakowa na 2023 rok na rewitalizację schronów przeznaczył, i to nie jest żart, 500 zł.
Tak. Jest przykład, to nie znaczy, że ludzie nie próbują sami na własną rękę tych schronów remontować. Są prywatne firmy, ale i prywatne osoby. Tak, są. Sam nawet widziałem, że ktoś sprzedawał taki schron, ale wspólnota mieszkaniowa, mieszkańcy wspólnoty mieszkaniowej, jednej ze wspólnot mieszkaniowych w Gdyni, postanowili z własnych pieniędzy wyremontować schron. Tam w telewizji było nawet chyba swojego czasu o tym informacja. Ale ten schron to jest tak naprawdę kropla w morzu potrzeb. I te dwie takie ciekawostki pokazują, jak to tak naprawdę dzisiaj wygląda. Więc ta historia schronów nie była taka super od początku. Jedynym krajem w Europie, który ma dostateczną liczbę schronów, które może schować wszystkich 100% ludności, jest to Szwajcaria. To jest jedyny kraj w Europie, który to posiada. Okej.
Ja zapraszam w takim razie Państwa na wisienkę na torcie, czyli na wycieczkę po wyjściu ze schronu. I Państwa przeprowadzę. To ja idę. Tam są koledzy na górze, którzy pomogą.
Spokojnie, powoli, z plecakiem pomogę może do przodu trochę. No super, bez żadnej pomocy prawie. Dobra. To wyciągnę ciebie, okej?
No brawo!
Spokojnie, powoli.
A ja myślałem, że wy będziecie mieli ten grzybek tak jak wszędzie tutaj.
No niestety po remoncie został usunięty, ale poszukiwanie, zachęcam do poszukiwania grzybków tutaj zaraz na Kalinowskiego, Częstochowskiej, pomiędzy tymi starymi budynkami.
Na Suraskiej.
Udało się panu wyjść? Jak wrażenia?
Tak, na Suraskiej, tak jest.
Super.
Coś więcej?
<laughs> Też można.
Tak pan sobie wyobrażał schron?
No tak, bo ja chciałem właśnie wyjść przez ten grzybek, bo chciałem, mój dziadek na Suraskiej mieszka, chciałem jakby skorzystać kiedyś, bo to zawsze było zasypane, zniszczone, tam za kristalem i tak dalej, nie?
W poprzedniej edycji.
Bardzo fajnie, satysfakcjonujące i historyczne.
A ty co powiesz?
Dzień dobry, było bardzo super.
Jak się wychodziło?
Dobrze. Najlepsza część wycieczki.
Nie bałeś się?
Nie.
Wrażenia po zwiedzeniu schronu Lasów Państwowych?
Świetnie, bardzo sympatycznie, miło.
Odważyła się Pani na wyjście przez właz?
Sprawnie. Tak, odważyłam się na wyjście przez właz. Zdziwiona byłam wysokością przejścia.
Czyli co, niskie czy wysokie, czy średnie?
Niskie, niskie. Myślałam, że będzie wyżej.
A co do obsługi <clears throat> schronu, to była bardzo empatyczna i miła i w ogóle.